Jeszcze nie tak dawno, bo w maju nie wiedzieli, co los im przyniesie. Pierwszy ważny egzamin dojrzałości na szczęście już za maturzystami. Czas na wyniki. Zdałaś?
Nie wiem, dopiero pierwszy raz widzę swoje wyniki na oczy.
No i co tam wyczytujesz?
Eee, t, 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 t. Gdzie są rozszerzone? Rozszerzone? Chyba tak, chyba zdałam.
Ledwo emocje opadły po maturze, a teraz marsz do szkoły po wyniki. W Ostródzie najwięcej uczniów zdawało egzamin dojrzałości w Liceum Ogólnokształcącym imienia Jana Bażyńskiego. Ponad sto osób.
Okazało się, że prawie wszyscy nasi maturzyści w tym roku zdali. Będą dwie poprawki w sierpniu, ale to historia i doświadczenie pokazuje, że to zazwyczaj jest formalność. Więc tak naprawdę taka tradycja szkoły zostaje utrzymana, że rzeczywiście jak ktoś idzie do Barzyniaka, to tę maturę zdaje. A to nie jest wcale takie oczywiste, bo w ogóle jesteśmy jedną z niewielu szkół tutaj w regionie, w której do matury podchodzą wszyscy uczniowie, bo w niektórych szkołach jest tak, że wprawdzie kończą liceum czy technikum, ale nie decydują się na to, żeby maturę zdawać.
Poprawki w sierpniu. Pozostali już myślą o dalszej ścieżce kariery. Czas iść na wymarzony kierunek studiów.
Cel był taki, żeby zdać, cel jest zaliczony, więc jestem zadowolony. Teraz na studia i tyle, lecimy dalej.
A panowie, czy już macie pomysł, jakie to studia będą, jaki kierunek?
Dla mnie, proszę pani, no ze względu tego, że mieszkałem w Wielkiej Brytanii w większości czasu, to jakaś filologia angielska w zakresie nauczania i mam nadzieję, że kiedyś wrócę do tej szkoły jako nauczyciel może.
Część z uśmiechem na twarzy opuszcza mury swojej już byłej szkoły. Niektórzy być może z łezką wokół, a absolwenci ósmych klas marzą, by dostać się do pierwszej klasy.
No, rozmawiamy we wtorek, a wyniki będą jutro, czyli w środę. Złożyli już wszystkie dokumenty, znają już swoją liczbę punktów, ale tak naprawdę ten system elektroniczny do rekrutacji, z którego korzystamy, jeszcze nie zadziałał, jeszcze nie zrobił swojej magii, więc jeszcze uczniowie nie są przypisani do klas, więc jeszcze trzeba się trochę w cierpliwość uzbroić i zobaczyć, jak te klasy się nam potworzą. Natomiast w tym roku mieliśmy wyjątkowe zainteresowanie, bo na sto czterdzieści cztery miejsca, czyli na sześć dwudziestoczteroosobowych klas, mieliśmy aż dwustu dziewięciu kandydatów z pierwszego wyboru, więc no, nie wszyscy się dostaną i to na pewno jutro będzie taki sądny dzień dla niektórych, a dzień szczęścia dla tych, którym się uda tutaj dostać.
Niech los wam wszystkim sprzyja i chociaż na egzaminach świat się nie kończy, przyznać trzeba, że nie jest to bez znaczenia. W życiu pomaga, a na pewno nie szkodzi.